Reklamacje i uwagi dotyczące funkcjonowania systemu gospodarki odpadami komunalnymi na terenie Gminy Miejskiej Lubin można zgłaszać pod wskazanymi numerami telefonów.
Spędź popołudnia na kręgielni Regionalnego Centrum Sportowego w Lubinie. U nas 4 tory do kręgli klasycznych od 18 zł za godzinę za jeden tor oraz 2 tory do bowlingu od 30 zł za godzinę za jeden tor. Rezerwacja telefoniczna 76 846 08 35 lub 076 846 08 28 wewnętrzny 12. Każdego, kto chce poczuć smak rywalizacji, zapraszamy na czwartki kręglarskie, a wszystkie firmy na Ligę Zakładów Pracy. Więcej informacji na www.rcslubin.pl. Odwiedź nas na Facebooku.
191 osób wzięło udział w czwartym maratonie pieszo i rowerem dookoła Lubina. Z najdłuższym dystansem 100 km zmierzyła się rekordowa liczba 21 piechurów. Pierwszy na mecie po pokonaniu 100 km w niespełna 14 godzin był łodzianin Krzysztof Janicki. Klasyfikację grupową wygrali natomiast ubiegłoroczni zwycięzcy grupa Miedziaki.
Piechurzy mieli do wyboru cztery dystanse: 26, 40, 50 lub 100 km. Natomiast rowerzyści mieli do pokonania 45, 70 lub 110 km. Do najdłuższej trasy pieszo przystąpiło 21 osób, to rekordowa liczba.
W pierwszym maratonie dwóch uczestników na 100 km, w następnym 6, w zeszłym roku 15, a w tym roku już 21, także to tak myślę, że jest progres i z roku na rok tych uczestników będzie więcej.
Na tym dystansie zmagało się wielu lubinian, jednak bezkonkurencyjny w tym roku okazał się Krzysztof Janicki z Łodzi.
Zapowiadało się jeszcze do 40 km, że będą to dwaj nasi sympatyczni mieszkańcy Lubina, maratończycy. No ale łodzianin, że tak powiem, chytrze wyprzedził ich i praktycznie później już tego prowadzenia, powiedzmy tak w cudzysłowie, nie oddał.
W klasyfikacji grupowej najlepsza, podobnie jak przed rokiem, była ekipa Miedziaków, pokonali dystans 100 km pieszo w niespełna 20 godzin.
Trzeba mieć wytrzymałość, bo tu nie tyle szybkość, co wytrzymałość, rozłożyć umiejętnie siły, ponieważ dystans znamy, bo w zeszłym roku również żeśmy przeszli, też byliśmy na pierwszym miejscu, może troszeczkę w innym składzie. Umiejętnie rozłożyć siły i no jest do pokonania dystans, no chyba że jakaś kontuzja ewentualnie coś innego eliminuje, no bo jest taka możliwość też, że coś się dzieje i w ten czas nie ma możliwości dojść, trzeba się wycofać, bo zdrowie jest najważniejsze w tym momencie.
W tej konkurencji nieważne były indywidualne osiągnięcia, lecz wyniki całej grupy.
Tak to by każdy z nas wyrwał i ja bym mógł być powiedzmy o 12, kolega o pierwszej, tam jeszcze ktoś, ale nie na tym to polega, bo mówię, no jeżeli już robimy jakąś ekipę, no to trzymamy się razem.
Maraton dookoła Lubina to przede wszystkim impreza rodzinna, wyniki nie były więc najważniejsze, liczyła się przede wszystkim dobra zabawa i aktywne spędzanie czasu.
Każdy uczestnik, niezależnie od wieku, zmagał się z takim dystansem, na jaki starczało mu sił.
Trasa to mniej więcej taka sama, 21 lub 26, nie wypuszczam się na razie na dłuższe. A warunki no w porządku są, bardzo dobrze, bardzo dobrze oznaczony był szlak, także wszystko w porządku.
Wszyscy uczestnicy otrzymali pamiątkowe medale. O wyżywienie zadbał Andrzej Górzyński. Przewodniczący Rady Miejskiej w Lubinie ufundował także puchar dla zwycięzcy. Organizatorami imprezy są Stowarzyszenie Turystyki Pieszej Wędrowiec oraz Regionalne Centrum Sportu w Lubinie.